Cześć, z tej strony Przemek Niemczuk z serwisu treningbiegacza.pl. Bardzo często w swoim planie treningowym tuż przed startem docelowym możesz znaleźć takie jednostki 5 razy 400, 8 razy 800, które należy zrobić w tempie docelowym, tak jak będziesz w biegu zawody za tydzień lub za dwa. I tutaj zawsze mam problem, jak sobie policzyć czy przeliczyć dane tempo, aby to odpowiadało odcinkowi, który pokonuję na stadionie. Bardzo lubię takie właśnie treningi wykonywać na stadionie, na bieżni, gdzie mam bardzo dużą kontrolę nad tempem i nad pokonanym dystansem. I zawsze miałem problem z wyliczeniem, ile to faktycznie powinno wychodzić mi metrów. No i tutaj przygotowywaliśmy właśnie taki kalkulator, sprawdź czas odcinka, który Ci pomoże dokonywać takich obliczeń. Załóżmy, że trener Ci mówi, że masz pobiec 5 razy 400 w tempie biegu jak na półmaraton. Klikasz sobie po prostu 400 i zakładając, że moje tempo półmaratońskie to jest 4 minuty i 15 sekund, no to wpisuję sobie 4 minuty i 15 sekund i tu mi pokazuje i czas odcinka, który wychodzi mi na stadionie na odcinku właśnie 400 metrów. Czyli kółko powinienem wykonywać w minutę 42. Dam Ci tutaj wgląd w mój plan treningowy i popatrz, tutaj mam taką jednostkę wytrzymałość szybkościową. I powinienem tutaj biegać 15 razy 500 metrów i tu mi trener napisał, że 4 minuty i 5 sekund na kilometr i nie szybciej. Oczywiście w przypadku 500 metrów jest to łatwe do wyliczenia, bo tutaj Ci wychodzi 2 minuty i 3 sekundy, 4,05, 2 minuty i 3 sekundy. Natomiast jeżeli miałbyś podobny dystans robić, nie wiem, 400 metrów i też mniej więcej w tym czasie, to już w głowie sobie trudniej to przeliczyć. Natomiast przy pomocy tego kalkulatora wykonuje się to zdecydowanie łatwiej. Podobnie wyglądają przeliczenia na innych dystansach. Tutaj widzisz, masz do dyspozycji już predefiniowane przyciski, które automatycznie w pole dystansu wpisują Ci ilość metrów. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zrobić to sobie z palca i tutaj dowolną długość sobie przeliczyć, czy wpisać to, co Tobie najbardziej odpowiada. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, w jakim czasie pokonasz dystans maratonu, biegnąc w takim tempie, no to tutaj z automatu już widzisz, że na pokonanie 3 godzin w maratonie potrzebujesz biec w tempie 4 minuty i 15 sekund. W następnym filmie omówię drugi kalkulator tempo biegu. Jeżeli masz jakieś pytania, śmiało wpisuj w komentarz. A to na razie dzisiaj tyle. Do usłyszenia przy następnej okazji.